Zabieram cię dzisiaj na randkę do restauracji. Ale te drzwi strasznie skrzypią. Tu już też by mogli te bramy wymienić. Tu montowaliśmy okna i bramę garażową, a zaraz ci pokażę, tam dalej montowaliśmy mega piękne drzwi wejściowe. Zaraz zobaczysz. A widziałeś naszego TikToka z tymi roletami? No i wiesz, ja jej mówię, nie, że te drzwi nie będą pasowały do tej elewacji, ale ona oczywiście się uparła, że ona chce takie drzwi i wiesz, a to później będzie problem, nie? No fajna klientka, ale wiesz, później będą problemy, nie? Jesteśmy na miejscu. O, zobacz, pan Kowalski, któremu trzy tygodnie temu montowaliśmy drzwi wewnętrzne. Dzień dobry. My mieliśmy rezerwację na osiemnastą. I jedna tylko drobna uwaga, nie wiem, czy pani zauważyła, ale tutaj drzwi tak dosyć trzeszczą i haczą. Gdyby była wam potrzebna jakaś pomoc, to proszę bardzo, tutaj jest do mnie wizytówka i możecie się kontaktować.
Nie masz wrażenia, że jest troszkę tutaj chłodno?
No tak, bo okno jest nieszczelne, trzeba je wyregulować. W ogóle ostatnio montowaliśmy taką mega nietypową bramę przemysłową, taka wiesz, wysoka i ona tak się mega szybko otwierała, nie?
O matko, mam dość.
Ej, gdzie idziesz? Co się stało?